Hej, witam Was bardzo serdecznie, ja mam na imię Sebastian, wy oglądacie kanał Michał i Seba Wędkują. Dzisiaj deszczowa pogoda, jak widzicie, a ja zapraszam Was na Leśne Jeziorko, gdzie przyjechałem zobaczyć, czy dzisiaj będzie bardziej gryzł białoryb, czy też drapieżnik. Zapraszam. Ja już zestaw mam rzucony, stanowisko rozłożone, a tutaj mój kolega Tomek próbuje łowić na spinning. No i zobaczymy, czy dzisiaj bardziej będą gryzły drapieżniki u niego na spinningu, czy białoryb u mnie na federze. Na razie challenge zaakceptowany. Tomek wali obrotówką. Też 10-15 rzutów wykonał. Na razie bez dotknięcia. Ale u mnie zestaw też moczy się kilkanaście minut i też na razie bez nawet ocierki. Ale czekamy. Zobaczymy. Jest wrzesień. Teoretycznie powinny gryźć bardziej drapieżniki. Ale to nie jest w 100% powiedziane. U mnie na federze się na razie nic nie dzieje. Idę dołączyć do Tomka, zwiększę jego szanse. O, no to do kamery. To już taka zdobycz. Jest włączone nagrywanie, to idź się pochwal.
Proszę bardzo. Pierwszy drapieżnik dzisiaj.
No 1-0 dla drapieżników.
Myślę, że jednak to będzie przebiegać w inny sposób troszkę.
1-0 dla drapieżników na pewno.
No kolego, otwórz dziób.
O, a tam znowuż chyba, panie kolego.
Zobaczyłem, zdjęcie mi zrobisz?
Oczywiście, tylko ja mam właśnie białoryb. Jest 1-1. Na to wygląda.
Ryba istotna.
Aha. Idzie w ulubione miejsce, czyli krzaki.
Ale my jej na to nie pozwolimy. Już jest tu. Czy będzie 1-1? Czyżby czyżyk? Co to jest? To jest karaś. Mogę poprosić podbierak?
Podbieraczek? Oczywiście.
Dzięki. Chodź tu, chodź tu. Jest. No. To w rybach jest już 1-1. Chwilę się nic nie działo. Taki piękny karaś. Wraca do wody. Dobra, ty chcesz zdjęcie?
Już mam.
Już masz?
Wielki poszedł. I pływaj. To znikąd wziął, przy brzegu.
No. Mi też przed chwilą odprowadził wahadłówkę. No i super. Jeden drapieżnik okoń i karaś. To teraz szczupak i karp. Jeżeli chodzi o zestaw, na jaki łowię, to tak jak Wam pokazywałem ostatnio, zestaw półprzelotowy, czyli stoper, ciężarek, quick change bit i haczyk z push stopem. Możecie się dziwić, dlaczego jestem w stanie na tym łowisku łowić jednocześnie wędką spinningową i wędką feederową. To jest woda prywatna, tak jak rozmawialiśmy, należąca do Polskiego Związku Łowieckiego, dzierżawiona przez Koło Łowieckie i tutaj można łowić na dwie wędki i miksować je dowolnie. Może to być spinning i druga wędka na białoryb, mogą być dwie na białoryb, może być białoryb i drapieżnik na przykład na żywca. No dobra, Tomek złowił tego okonia. Teraz montuję chyba jakiś ciężki sprzęt. A ja wracam. Może uda mi się tego szczupaka złowić.
Panie kolego, czy ja mogę na jakąś podpóreczkę od ciebie liczyć?
Co jest? Tak, oczywiście. O, jak otworzysz boczne drzwi, to tam znajdziesz podpórkę. Chyba że ci podać od razu.
Chyba znajdę.
O, zaatakował, ale nie był w stanie zjeść. Okonek pod brzegu. O, dzień dobry. Siedzi. I to coś ładnego. Mały szczupaczek prawdopodobnie.
Oko.
Wydaje mi się, że... Ale ładny. Sandacz.
Jebany sandacza wyciągnął.
<laughs> Ale mikrusik. Zobaczcie, kochani. Sandaczyk. Mały sandacz. Już go odhaczam i wypuszczam. Jeżeli są tutaj takie małe, to znaczy, że są też większe. Wracaj, pięknie.
No go.
Co? Rzucamy dalej. No i co tam, panie Tomaszu? Obrotówka była, wahadło było, gumy jeszcze nie było.
No a gdzie ten mały okonek gumę zje?
Myślę, że tego wahadła też raczej nie bardzo. Ale ten mały sandacz mnie zaskoczył. To znaczy, że tutaj się sandacze wycierają. To jest bardzo dobry znak, bo to nie jest zarybieniowy sandacz. Ale jak był taki mały, to znaczy, że gdzieś jest jeszcze mamusia i tatuś tego sandacza.
No właśnie. Myślę, że ja dlatego tutaj rzucę.
<laughs> Dobra, zaczyna coraz bardziej padać. Po co mam moknąć, jak mam możliwość, żeby sobie usiąść pod parasolem? Skupię się teraz troszeczkę na białorybie, dostrzelę kukurydzy. Mam nadzieję, że coś tam fajnie zażeruje. Był sandacz, no to teraz czas na karpia. Dobra, ja już nie moknę. Dostrzeliwuję kukurydzę i dajemy szansę na białoryb. Siedzi? Dobra, mam nadzieję, że na razie starczy. Przerzucamy zestaw i czekamy na karpika. A, to bym sobie czekał. Przynęty nie ma. Ale już ten błąd naprawiamy. Tak jak zwykle, jak Wam opowiadałem, pojedyncze ziarno kukurydzy najbardziej sprawdza się na tym łowisku. Tutaj też ryba jest wybredna. Ona lubi określone założenie tego ziarna. Musi być wzdłuż, nie w poprzek. O, tak ziarno jest założone idealnie.
Żeby kuku dorzucić?
Myślę, że tak.
Wrzucę do dżownicy dorzucę.
No, myślę, że to jest dobra opcja. Uważaj, tylko na wędkę, bo ja będę się rzucić.
No.
O, idealnie. Tam gdzie chciałem. No i spora szansa, że jak tam coś weźmie, to będzie raczej coś dużego.
Teraz troszkę tak dla wyrównania sił mamy rozłożone też dwie wędki na białoryb, jedną spławikową meczówkę, a drugą, tak jak rozłożyłem na początku, feeder. No i teraz zobaczymy, co się będzie działo. Na razie jest 2 do 1 dla drapieżników. Tak żeby było ciekawiej, to jedną z wędek, na które łowimy, jest wędka meczowa, czyli spławikowa na spławiku przelotowym. I tam właśnie w oddali widzicie spławik. Jest, to masz rybę ciągnie. Co tam masz, panie kolego?
To się zdziwisz.
Okonek! Bardzo ładny okonek. Super.
Białoryb mówi.
No, złowiony. Wiesz co, to się nie liczy. Drapieżnik złowiony na taką wędkę się nie liczy. <laughs> Już.
Ja myślę, że podwójnie się powinien.
Nie, nie liczy się. <laughs> To tak nie działa. Poza tym on nie ma wymiaru. <laughs> Ale gratulacje, gratulacje. No ryba to ryba. Właśnie falka jest, także idę porzucać na spinning. Dobra, mecik dwójeczka, idziemy szukać drapieżników. Drodzy widzowie, należy Wam się małe wyjaśnienie. Otóż przybywam z misją ratunkową po raz drugi dzisiaj na Leśne Jeziorko, tym razem z pontonem. Co się wydarzyło? Mianowicie zarzuciłem wędkę, nie włączyłem wolnego biegu i oto co się stało. Tak wygląda podpórka po ataku karpia. Oczywiście wędka wskoczyła do wody. Ja tylko widziałem dolnik, jak nurkuje w dół i tyle go było widać. Udało mi się przejść z wędką spinningową dookoła łowiska, zahaczyć linkę pomiędzy rybą a szczytówką. Udało mi się karpia wyciągnąć, odhaczyć i pływa z powrotem. Niestety ciągnąc za żyłkę nie jestem w stanie wydobyć wędki, więc pojechałem po ponton i będziemy się dzisiaj jeszcze wodować celem ratowania wędki. Mam nadzieję, że się operacja powiedzie. Można nagrywać, jak będę się bawił z rozkładaniem tego pontonu. Przecież to trwa bardzo krótko, wbrew pozorom. I to jest właśnie plus posiadania pontonu. Mianowicie można się zwodować w dowolnym miejscu, kiedy się chce i jak się chce. Bez żadnej przyczepki, slipa i tego typu rzeczy, które są potrzebne w momencie, kiedy ma się łódkę. No tak, misja ratunkowa. To ratunkowa, nie? Pierwsze pytanie, Tomek. Płyniesz ze mną?
Nie, nie, płyń, płyń, ja sobie porzucam sobie z brzegu.
Na pewno nie chcesz?
No najwyżej dobijesz po mnie, no.
Aha, w ten deseń. Najpierw chcesz sprawdzić, czy nie utonę.
Tak.
Nie utonę.
Powiem szczerze, że na wiosłach jeszcze nie pływałem. Także będzie okazja po raz pierwszy.
Będzie ciekawie.
Będzie bardzo ciekawie. Mam nadzieję, że się wędkę uda wyciągnąć. Bosak jest. Do wyhaczenia.
Nie ma sensu dźwigać. Po najmniejszej linii oporu to jest złota zasada.
Proszę?
Po najmniejszej linii oporu to jest złota zasada, pamiętaj.
No, nawet bardzo złota. Po najmniejszej linii oporu to by było, jakbym się rozebrał i wskakiwał po tą wędkę sam, osobiście.
No to nie byłby zły pomysł.
Nie byłby zły pomysł. Łap się tam. Dobra. To co? Rzucamy go powoli.
No słuchaj, dziada. No już, skakuj.
Czy ja mam wszystko, co powinienem mieć?
Masz bosak i masz ponton.
Czego chcieć więcej? Rozumiem.
Domyślam się, że niczego ci nie trzeba. Przytrzymać sumę? Poradził sobie, patrzcie, aligator.
Co?
Gdzie ty ten ciężarek taszczysz? Trzeba było zostawić go przecież.
Może się przydać.
Chyba, żeby sobie dookoła szyi obwinąć.
Też. Dobra, jak się tym pływa?
Nie będzie ci łatwo.
Czemu?
Pływanie łódką wiosłową nie jest takie banalne.
Ciebie to bawi?
Płyń po wodach i oceanach.
Ciebie to naprawdę bawi.
No lecisz, no przecież po co się obracasz? Co tyłem chcesz tam płynąć?
No, zawsze się przecież pływa tyłem.
Nie zawsze.
<laughs>
<laughs> Szczególnie wtedy, jak się nie chce w żyłkę wpłynąć. Ahoj, przygodo! <laughs>
Ahoj!
Oto jest odcinek, w którym widzicie Sebastiana po raz ostatni. <laughs>
Jest taka opcja.
W heroicznej misji ratowania wędki.
Dobra, widzę żyłkę. Inaczej, widzę, jak wchodzi do wody.
Okej. Żyłkę mamy. Żyłkę mamy. Teraz lecimy po resztę. Jest, już ją widzę. To jest głęboko. <laughs> Zobacz, co tu jest.
No i znalazł.
Jest! Tak jak widzieliście, udało mi się odzyskać wędkę. Już ją rozłożyłem na części. Kołowrotek, wędka, szczytówka. Pozostawiam je do wyschnięcia. No a my, korzystając z tego, że już zwodowaliśmy ponton, to chyba trochę popływamy za tym drapieżnikiem. Mamy nadzieję, że coś się fajnego uda wyciągnąć. Chcę uwiecznić moment, w którym pierwszy raz wejdziesz na ponton w życiu. Ever. Spokojnie. Nic się nie stanie, nic się nie stanie.
Ja jestem sternikiem motorowodnym, kolego.
Tak? Masz patent?
No ja.
To panie kolego, to luksus.
No.
Dobra, już podaję sprzęt i płyniemy. O, już. Na dzień dobry. No dobra, już wypuszczę go.
No z drapieżnikiem jest kłopot generalnie.
Na czym polega ten kłopot?
Że go tu mało.
Tutaj drapieżnika jest bardzo mało. Ja wiem, że pływa tu jeden sandacz. No właściwie to dwa, jeden mały, ale jeden większy. To na pewno. Bo to są ryby, które złowiłem i wypuściłem. To co, Tomaszku? Dziękuję za piękne łowienie. Challenge'a nie udało się rozstrzygnąć, kto bierze częściej, czy drapieżniki, czy białoryb.
Białoryb.
No ja wiem, czy białoryb.
Dali te cztery, których nie było na kamerze, jak ciebie nie było.
Te wzdręgi. A. Wiesz, no ale ja byłem w tym momencie w misji ratunkowej, <laughs> to wiesz.
No ale ja też spinningowałem. <laughs>
<laughs>
Dawałem równe szanse. Nie ma tu drapieżnika, te małe konie głównie.
Znaczy no, jak był ten mały sandacz, to nie był sandacz zarybienia, one muszą się tutaj gdzieś wycierać, nie? No i o jednym sandaczu dużym wiemy, bo złowiłem i wypuściłem, no to tyle.
Dobrze się ukrywają.
Albo dobrze się ukrywają, bo my nie umiemy ich łowić. Dobra, trzeba będzie to jakoś spróbować się do nich dobrać. Piona, trzymaj się. Cześć jeszcze raz.
Cześć.
Przyszedł czas na podsumowanie dzisiejszego łowienia. Tak jak widzieliście, challenge nie udał nam się. Gdyby udało się zatrzymać tego karpia, który wciągnął wędkę, może miałoby to sens. A tak nie rozstrzygnęliśmy dzisiaj, czy lepiej brały drapieżniki, czy lepiej brał białoryb. Ale przygód nam dzisiaj nie brakowało. Połowiliśmy fajnie, popływaliśmy pontonem w sposób tak naprawdę niezamierzony, ale konieczny. Wędkę udało się odzyskać. Z tego jestem najbardziej zadowolony i zapraszam na kolejne produkcje. Trzymajcie się, cześć! Nie masz kukurydzy.
Podasz ziarenko, dobry człowieku? Czyli troszeczkę podam, myślałem, że coś bliżej jeszcze.
No. O, czekaj, popatrz tu. O.
Kurde, co robimy?
Łowimy wędkę. <laughs> Dowcipne.
Mówię nieśmiesznie. Co się odjebało?
Masz trzy szanse, ale zgadniesz za pierwszym, co się stało.
Potężna ryba.
Mała nie była.
Widzisz ją w ogóle?
Nie. Najcięższe główki, jakie masz, czeszemy. O nie.
Trzeba tak w poprzek. Tak jakby, bo ona... Ostatni raz jak ją widziałem, to płynęła, była gdzieś na tej wysokości. Więc jest szansa, że jak będziemy czekali z tą i tą, to którymś razem ją zahaczymy.
Kurwa, tego nie zrobił. Wolnego biegu nie miałem.
No nie zapiąłem wolnego biegu. Powiem wam, że to, że udało się zahaczyć tą żyłkę i wyciągnąć wędkę, to jest naprawdę kwestia szczęścia i umiejętności. Nie polecam, żebyście przeżywali to, co ja. Więc naprawdę kołowrotek z wolnym biegiem. No i zapamiętajcie, żeby ten wolny bieg zapinać, bo ja dzisiaj zapomniałem. I to była chwila, moment. Ja byłem przy tej wędce, nie zdążyłem jej po prostu złapać.